Cześć, witajcie na kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie chciałbym poruszyć temat hodowli jałówek, ale to tylko na moim przykładzie, jakie ja widzę plusy i minusy właśnie trzymania jałówek na opas. Ale na początku chciałbym Was zaprosić na Instagram, oczywiście pod nazwą Rolnikposwojemu, tam się dzieje u nas trochę więcej, Wercia tam też nagrywa i tak dalej. Zaprosić też do sklepu internetowego Mizar i przypominam, że z kodem Rolnikposwojemu macie jakiś rabat, a zbliżają się żniwa, są różnego rodzaju części zamienne, narzędzia i tak dalej, więc zapraszam i możecie sobie śmiało zakupy tam robić. W linku będzie, w opisie będzie link do sklepu i, i ten kod właśnie. Zmienię sobie miejsce, żeby było mnie widać bardziej tutaj na słońcu, bo tam w cieniu to pewnie bardzo mojej twarzy nie widać. No więc tak, jak wiecie, z ostatniego filmu sprzedaliśmy jałówki, pięć z dziesięciu, tutaj te pięć kolejne zostało. Poczekają sobie, tamte jałówki miały po dwadzieścia dwa miesiące, więc te jeszcze mają tutaj czasu, a można trzymać nawet do dwóch i pół roku i nie ma żadnych potrąceń, więc będą tak długo siedzieć sobie, aż będzie potrzebne nam pieniądze albo już przekroczą wiek. Zobaczymy zresztą, jak to wyjdzie. Z tego powodu, że jesteśmy zadowoleni z sprzedaży i wybicia sobie tych jałówek, postanowiłem nagrać Wam film, jakie widzę plusy oraz minusy hodowli właśnie tych jałówek. Kurczę, tutaj nie będą przeszkadzać, zejdę trochę niżej. No to tak, może zacznijmy od tego, że największym takim chyba plusem są to, to że są spokojniejsze te jałówki niż byki. Nie skaczą po sobie. To można zobaczyć na przykład po kolczykach. Żadna jałówka nie zgubiła przez dwa lata kolczyka, a byki to tam wiecie, co chwilę jakiś kolczyk ginie. Teraz też tam jeden widzę, muszę zgłosić i zamówić. Do takich jałówek jest mniejszy strach wejść sobie do końca, na przykład żeby je przepędzić, czy coś tam jakby się coś stało, niż do takich byków, zwłaszcza że już tutaj mieliśmy incydent, gdzie mnie i tatę taki tam trzysta, trzysta pięćdziesiąt kilogramów, może około czterysta, trochę nas tam przeskoczył po prostu na nas, przewrócił i już tam głową próbował tam trącić i tak dalej, więc już trochę tam mieliśmy do czynienia z nimi. No i taki przez tego powodu mamy lekki dystans, wiadomo, nie był to jakiś duży byk, ale dystans już pozostanie i pozostał. No więc to jest, mi się wydaje, że taki główny plus tego właśnie, że one są takie spokojne. Najlepiej jeszcze jakby rogów nie miały. Mieliśmy taką jedną jałówkę, ona była w sumie największa, gdzie tych rogów nie miała właśnie i to już w ogóle można być spokojny. No. Drugim takim plusem jest to, że wydaje mi się, znaczy mówię wydaje, to na przykładzie moim oczywiście, że te jałówki mniej zjadły tej paszy niż, niż te byki. Z tego powodu też pewnie, że tak nie latają po tym kojcu, lepsze mają przyrosty, dlatego może tak nie tracą tych kilogramów. Więc no, na pewno dużo mniej tej paszy dostały niż, byki, jeśli chodzi o kukurydzę i tak dalej. I, i tak ładnie urosły. Z bykami mamy problem zawsze, żeby w dwadzieścia dwa miesiące urosły do takiej wagi właśnie jak te jałówki były i co tyle, co one przyniosły, więc jest to jakiś e, znak na pewno. Rozumiem, że e, może to być przyczyną tego, że te jałówki są mm, rasą mięsną na przykład, a byki mamy, takie jak widzieliście, różnych ras, nie są typowo mięsne, więc może to być, e, może to być mieć znaczenie. No ale powiem wam, że ta jałówka tutaj, ona była e, najlepsza jałówka, jak cielaki nam przywieźli, najlepsza była, najmocniejsza, największa, a teraz się okazuje, że jest jedną z najmniejszych, już wyrosnąć pewnie za dużo nie wyrośnie. Teraz będziemy zamawiać też jałówki, już dzwoniłem, prawdopodobnie w czwartek, więc film na pewno będzie, pokażę wam te cielaczki, pokażę wam kojec jeszcze niedługo, jaki tam wykminiliśmy z tatą yy, i na pewno pokażę wam karmienie cielaków i tak dalej, więc trochę będzie więcej. Kolejną taką zaletą jest to, że ten cielak jest znacznie tańszy niż cielak byczka, byczek. Jest tam różnica pewnie z dwóch, trzech stówek. Nie wiem jak tam, na, nawet przy takich mieszańcach, a nie wiem jak mięsne, mięsne pewnie większa różnica. Dlatego też jest to plusem, ponieważ jak później będziemy sprzedawać, cena będzie za dwa lata niższa, bo to kupujemy za tyle, a za dwa lata może się okazać, że będzie nie tak jak teraz po dwadzieścia, tam dwa i pół czy coś, to będzie za szesnaście, piętnaście, no różnie to bywa. Przy trzy lata temu na przykład były za dziesięć złotych. I kto by się spodziewał, że po trzy lata <laughs> będzie sto procent, ponad sto procent droższa, więc przynajmniej nie jest żal później tego cielaka, a się wystraszył, mnie oblizała się, wystraszył. Nie będzie żal tego, e, że ten cielak kosztował tak dużo. No, więc jest to też taki pewien plus dla mnie. Myślałem też kiedyś, żeby może na takie roczne kupować i trzymać je tylko tam, wiecie, z rok i sprzedawać też by było fajnie, tylko tutaj już trzeba większe pieniądze mieć do obrotu i na wyłożenie najpierw tych, żeby zakupić te byczki. Chociaż wtedy kupujemy czterdzieści, tak mamy czterdzieści różnego rodzaju, tak czterdzieści, czterdzieści w roku można sprzedać, ale więcej paszy. No, możecie pisać w komentarzach, jeśli ktoś tak robi i kupuje roczne byczki czy tam jałówki, jak na tym wodzić. Ale chyba już o tym pisałem w sumie nawet. No więc to takie, no więc to takie trzy zalety chyba największe, właśnie spokojniejsze niż byczki, e, mniej zjedzą, cielak tańszy w zakupie. E, co bym tu jeszcze mógł wymienić? Coś jeszcze miałem na myśli, ale mi wypadło z głowy teraz, ale to może wam dopowiem później, jak mi się przypomni. E, ja tam rozumiem, że nigdy nie mieliśmy takich byków typowo mięsnych. Czy one są spokojniejsze? Możliwe, że te są spokojniejsze. Dajcie znać, jeśli macie takie typowo byki mięsne, czy one też właśnie są takie spokojne yy, i tak dalej, bo może te mieszance, yy, wiecie jak to z mieszancami różnie bywa. No więc tutaj Czekamy, aż sprzedamy, będzie robiona deska, bo już tutaj wiele komentarzy było, że żeby tą pasę wrzucałem że deskę i tak dalej, więc na pewno będzie tutaj zrobiona deska, żeby ta paska nie ten, tylko po prostu musimy je wypuścić, żeby można było sobie to na spokojnie robić. Chociaż może udałoby się, żeby, żeby bo wiecie jak to jest, jak się robi, jak one są i przeszkadzają, ale teraz ich nie, to może, no zobaczymy. No a takim minusem jest to, że one jak mają ten okres rui, no to wyją, potrafią całą noc wyć, czy tam nawet pół, dwa dni niekiedy nawet, no i z tej wagi trochę zejdą przez ten okres, nie? No ale później znowu jak już to przejdzie, to e, idą ładne, więc to jest taki minus pewnie. Więcej na razie tych minusów nie, nie może mi się, nie mogę, nie może mi przyjść do głowy po prostu. Więc mi się wydaje, że to tyle. Jak coś tam mi się jeszcze przypomni, żeby dopowiedzieć, to napiszę wam w opisie. Najwyżej czytajcie opisy. Tam też właśnie ten link do sklepu i przypominajcie kod, który możecie wpisać na rabat na zakupy. No i te, to, to wymieniłem trzy zalety i jedną wadę. No mówię, nie przychodzi mi do głowy, coś tam chciałem więcej powiedzieć. Więcej wad chyba w sumie e, mi nie przychodzi do głowy. Mm, ja za chwilę lecę kosić łąki. Naturalne łąki w tym roku bez nawożenia. Lucerna zrobiona, owinięta już. E, tylko zostaje mi założyć chwytak, poustawiać je w stogu pionowo. E, kosiarkę już mam podczepionego do New Hollanda i lecę kosić. Pokażę wam za chwilę, e, jak te łąki wyglądają w ogóle w tym roku. Mm, czy tam coś będzie w ogóle z tego, czy nie będzie. No, mówię, tak jak mówię, cielaki będą w czwartek. Prawdopodobnie jedziemy zobaczyć, czy nam będą odpowiadać, to już jutro, bo dzisiaj środa, czy nam będą odpowiadać. Film wejdzie właśnie w ten sam dzień, czyli w sumie w ten sam dzień co film, to jedziemy oglądać te bycz cielaczki, więc może jak nam się spodobają, to film będzie może w niedzielę z nich, może w sobotę, zobaczymy jak to, jak to wyjdzie wszystko. No i ja lecę na łąki. Ja już jestem na łące. No i powiem wam, że ta trawa tak, miejscami jest ładna, taka jak tutaj na przykład. Dodam, że to jest, pamiętajcie, że to jest bez e, żadnego nawozu w tym roku. E, nie wiem, czy tu pamiętacie, jak bukowałem łąki sobie i tutaj właśnie bardzo mocno ją dziki zniszczyły. Myślałem, że będę tutaj skakać niemiłosiernie, ale nie jest tak źle. O, tutaj są miejsca, widzicie te poryte. Trochę zwalniam sobie, to mało, nie ma tej trawy tutaj dużo w tym miejscu, ale nie jest tak źle, że wiecie, nie skacze jak no, bym po bruku jechał. No, tutaj widzicie, mniej tej trawy jest.
Wiecie jak to jest, bez nawożenia, do tego jeszcze sucho, to tutaj nie miało z czego w ogóle rosnąć jeszcze właśnie w takich miejscach jak tutaj. Przy rowach jest trochę więcej, w podołkach, gdzie tej wilgoci więcej, no to ta trawa jest większa. Jestem ciekawy, bo tam pojadę po tej łące od razu na tą trawiatę, jak ona tam sobie radzi w tych warunkach. Tak bym mógł, tak mógłbym powiedzieć, że w czterdziestu procentach ta trawy wykoszone. W sumie dobra pasza będzie, mam nadzieję. O, no tutaj widzicie, wjeżdżam w miejsce, gdzie jest naprawdę już ee, ładna ta trawa. Objeżdżam dookoła sobie ostatni raz, później sobie będę jeździł tak. Tutaj jest dwa hektary tej łączki. Razem mam do koszenia łąk dwa, dwa siedemdziesiąt, około pięciu hektarów. Więc jest co robić tą rotacyjną. No, tu już jest trochę lepsza trawa. Jeśli chodzi na brak nawożenia, to powiem wam, że naprawdę jest, że dobrze to wygląda. Ja już kończę tutaj kosić tą łąkę. Została mi ta strona, gdzie ta trawa jest najmniejsza. Tutaj widzicie, mam około jedenastu balotów, jedenaście chyba dokładnie, które zostały od jesieni, tutaj leżą, jeszcze nie zużyte. Będę musiał je sobie przyjechać i zabrać. Dzisiaj już nie pojadę więcej nic kosić, tylko to zrobię, tak wyszło. Dopiero jutro będę resztę robił, więc nie pokażę wam trawiaty, ale może w następnym filmie. No i tak kminie właśnie i chciałem balotować to wszystko, ale tutaj mi znowu e, przyszło do głowy, czy nie zrobić znowu w kopiec sobie, bo fajnie to się brało z tego kopca. Fajnie się pas karmiło. Tylko muszę inaczej podejść do sprawy, lepiej niż w zeszłym roku, lepiej to ubić i tak dalej. Tymi oponami nie było źle przykryte, było fajnie, tylko po prostu, żeby lepiej e, ubić tą ziemię, e, tą trawę, ten kopiec. Więc myślę, żeby tak zrobić.
No zawsze tam tej folii mniej, siatki, roboty mniej, bo balotowanie, bo tutaj balotować, owijać i tak dalej, a pierwszy pokos warto by było zrobić ten kopiec, więc myślę, że, że tak zrobię. Dobra, to będzie koniec. Wszystko na tym filmie, bo mi tutaj dziury są. Widzimy się na kolejnych filmach. Na razie.